Siemandero, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Dziś jest kolejny odcinek z Five Nights at Freddy's na PlayStation trzy i PlayStation cztery. Jest godzina równa dwunasta, czyli ta godzina, o której zaczynamy grę Five Nights at Freddy's. Czyli będziemy ją teraz przechodzić przez bite sześć godzin. Nie no, <laughs> nie no dobra, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj jest kolejny odcinek z Five Nights at Freddy's na PlayStation i dzisiaj akurat odpalimy sobie Five Nights, Five Nights at Freddy's dwa. To jest na te, to jest na tym samym silniku robione co tam poprzednie, co może większość z was pamięta, może i nie. Oczywiście zrobiona na Little Big Planet trójce, która jest dostępna na P S trzy i P S cztery. Tak, na P S trzy jest to dostępne, możecie sobie w tą grę zagrać na P S trójce. Więc jeżeli ktoś ma P S trzy, no to się może się cieszyć, może sobie śmiało zagrać tą mapkę oczywiście. <clears throat> Nie będę powtarzał, że potrzebna jest gra Little Big Planet trzy, ale ja bym polecał bardziej na P S cztery, bo to płynniej chodzi. Yy, <clears throat> odpaliłem sobie, albo dobra, już odpalę. Noc pierwsza. Zobacz, w ogóle nie odpaliłem sobie jedynkę tak dla odświeżenia i powiem szczerze, że yy, <clears throat> w porównaniu do jedynki oryginalnej to bardziej się bałem, tu, tutaj, tutaj strach zacząłem czuć, jak grałem we FNAFa. Po, po raz pierwszy od dłuż, po, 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 po dłuższej przerwie zacząłem się bać FNAFa. Naprawdę. Y, o, ale ładnie. <clears throat> Sobie na tym gardle coś mnie drapie. Y, <clears throat> ogółem naprawdę zacząłem się bać tego Five Nights at Freddy's, bo ogółem y, straszniejsze to jest niż, y, niż oryginał. Niektóre dźwię-, niektóre dźwięki w ogóle to wszystko tak, no, no straszniejsze się wydawało, nie? Więc, ale fajnie tu jest zrobione, ty. Ledwo widoczne są. O Jezus. Aha, aha, bo ty, ty, zapomniałem, że latarki się używa. Lewy went, prawy went. <clears throat> To są te paper. A i ogółem przeszedłem chyba do trzeciej, do trzeciej nocy tego FNAFa poprzedniego. Dwa razy, nie, trzy razy wyskoczył mi Golden Freddy. I naprawdę, naprawdę nie, nie wiem, kto to robił, ale naprawdę kawał dobrej roboty odwalił. Mm. <clears throat> Naprawdę kawał dobrej roboty odwalił.
No i co mogę powiedzieć? Ej, przepraszam, że przez dłuższy czas nie było odcinków. Znowu nie było odcinków, ale po pierwsze nie miałem P S Plusa, a w sumie na co mi to, bo i tak ze mną nikt nie gra, nikt mnie nie lubi właśnie. Po drugie oczywiście sz-, szkoła, niestety szkoła jest ciągle tylko szkoła, ale niestety szkoła, niestety nienawidzę szkoły. Nie no dobra, <clears throat> szkołę czy, czy lubisz, czy nie, no to musisz chodzić, nie? <clears throat> No i nie miałem po, no i po trzecie nie miałem pomysłu co nagrać, nie? No ale tam y, Bartus tam napisał, żebym Fortnite'a tam nagrał. Y, jedna tam Szczerbatek, Polish Szczerbatek napisał, żebym nagrał ten G T A pięć, no ale G T A pięć chciałem, że jakbym P S Plus, ale akurat mam P S Plus, więc możemy śmiało grać teraz. P-, piszcie do mnie, kiedy możemy nagrać, na-, zagrać co, co kto chce. <clears throat> Czy no, no nie tak dosłownie, co kto, co, co, kto, kto, co, co kto chce, tylko no. Yy, ale tak, z-, nagrałem tak, żeby było, bo ciągle tylko Minecraft jest i tak chciałem nagrać tego FNAFa, może to się przyjmie, może i nie. Mm. <clears throat> Kurde, mnie gardło drapie. W gardle mnie drapie strasznie, przepraszam. <clears throat> Przepraszam za to, troszeczkę się człowiek pochorował. E, nie, won mi stąd. Won, won. Ej, jest dwunasta A M, to... O, nową naklejkę dostałem. <laughs> Ja pierdyle. Ty, ale... Dość wolno ten Music Box mm, się ten rozładowywuje. Ja chciałbym, żeby już się... O, Chica się już ruszyła. Ty, wróć! Ty, Bonniego nie ma. Ty, Bonniego nie ma. O, tu już wchodzi. A właśnie, propos Freddy'ego, jeszcze odnośnie, do, wracając do tej pierwszej części, to śmiech Freddy'ego jest tak creepy, że ja pierdzielę, nie, bez kitu. Nie, stra-, strasznie creepy jest. Strasznie creepy. Bardzo creepy. Już ktoś wszedł do wentu, słyszę, no, no z telewizora. Z telewizora słyszę. No. O, chica, chica, chica. Tylko trochę z tą, z tą maską tak trochę. O! Mhm. Mm.
Kręć tą muzyczkę. Dobra. A i ogółem jest przecena jeszcze, powiem, na FNAFa, FNAFa Help Wanted do piątego marca jest przecena. I jest ogółem przecena, obowiązuje edycję zwykłą, jak i wersję z dodatkiem, czyli cała, cała gra plus dodatek. Dodatku oddzielnie oczywiście niestety, no niestety, no nie obowiązuje, czyli przecena to ogół, znaczy możecie sobie tam wejść, mam nadzieję mi się, znaczy nie, no nie będę podlinkował akurat, nie. Odruchowo wcisnąłem trójkąt i jak... Fuck, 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 fuck. O, ten się ruszył, fajnie. Jest ze stu dwudziestu pięciu przecenione jest na pięćdziesiąt dziewięć, edycja zwykła. I ze stu czterdziestu czterech na oś, nie, siedemdziesiąt dziewięć jest przecenione na... Jest przecenione na... No Boże, ze stu czterdziestu czterech na siedemdziesiąt dziewięć jest przeceniona e, pełna wersja gry z dodatkiem ten Franken Freddy, czy jakoś tak. Nie, nie, nie wiem jak się nazywa ten dodatek, ale ten dodatek jest właśnie... Mm, ja w ogóle nie oglądałem żadnych filmów, ja tak tam U Elevena odpaliłem, tylko raz, że zobaczyć mniej więcej co jest, tak jak FNAF to U Elevena oczywiście, nie? Żeby zobaczyć jak to mniej więcej wygląda, a resztę to nie oglądałem, bo nie chciałem sobie gry spoilerować. Przeważnie, przeważnie ja gameplayów nie oglądam, tylko bo, bo jak nagrywam załóżmy jakiś gameplay, że na przykład ktoś mi podsunie jakiś fajny pomysł na serię, no to no. Ty, ty zaraz, w sumie to ja nie muszę tutaj świecić. Tutaj tak lekko wystarczy. Tutaj praktycznie wszystko widać. Hmm. Wow. Ty, w oryginale to się tak nie da, nie? Ale nie, naprawdę ładnie to wygląda. Ładnie to wygląda jak na Little Big Planet, bardzo ładnie. No taki FNAF Bieda Edition na PlayStation, nie? Jak kogoś nie stać na V R-a i... Na, znaczy nie, no na FNAFa to pewnie by było stać, ale gorzej z tym, z V R-em. To Freddy wejdzie. A i szczerze, wygodniej się, mi się gra na padzie niż na przykład na tym, na pececie. Bo, bo wiecie, myszka zanim to kurde gościu weźmie, założy maskę i ten, a tu to tak załóżmy, o, kręcę, kręcę i pyk. O. Bo to, to pod, pod ten, bo pod, pod klawisz wystarczy, no, no w U C N to też tak jest, że tam się ma klawisze, nie trzeba myszką latać, ale y, to jest trudniejsze, tr-, trudne jest to do, do zapamiętania te, te, te wszystkie guziki. Tutaj to jest easy, macie o, trójkąt, maska, kwadrat, monitor, L dwa to kręcenie tą pozytywką, kółko zapal światło, R dwa latarka. No i to są konkrety pokazane, nie? A w U C N to, bo Matko Boska, jakbym chciał pięćdziesiąt dwadzieścia przejść, ja pierdzielę, to to jest ciężkie to jest. Mnie się udało najwięcej przetrwać tam z dziesięć sekund, bo ja po, po prostu <laughs> to jest ciężkie strasznie.
Dla mnie F N A F, znaczy tam U C N to, to taki średni dla mnie jest. Dla mnie F N A F najlepszy to F N A F jeden, dwa, trójka, czwórka. To są dwa, to, to są cztery najlepsze F N A F. Te pierwsze cztery F N A F jakie wyszły. Piątka to już taka... Nie. A... Uj! Dobra. Tylko tak tekturowo, znaczy te modele są takie, no tak wyglądają, bo wyglądają, no bo to jest, to jest na silniku Little Big Planet robione, ale, ale ładnie to wygląda. Jak, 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 na pier-, jak na pierwszy ten, jak na taką pierwszą, pierwszą wersję takiej mapki, to naprawdę ładnie wygląda. O, piąta A M już. Hmm, odpalimy sobie może jeszcze, żeby choć, żeby widać, jak jumpscare wygląda. Hmm. To jest, e, to będzie, może weźmiemy akurat marionetkę tam. Marionetkę, bo akurat marionetkę jest najbardziej, najbliżej pod ręką. Jest, jakie nienawidzę tej marionetki, to po prostu... Oj! A nie, w sumie muszę podświetlić. Tu, tu akurat muszę podświetlić, tylko nie wiem, jak z tą Chicą jest. Mm. O! No. Jestem ciekaw jak trójka, bo jeszcze jest trójka ogółem. O, chcę. I to znaczy nie, tylko z... No i fajnie. Bo ogółem jest jeszcze trójka, nie wiem jak trójka wygląda. Trójki nie odpalałem. Ej! Freddy. Dobra, dalej. Odpa- odpalę jeszcze, wezmę, odpalę. Odpalę jeszcze raz, żeby zobaczyć, jak jumpscare wygląda w tej dwójce. No i kończymy odcinek, nie? Niestety. Dobra, start. Dobra, pomiń. Jezu, jak będę musiał jeszcze, jeszcze raz znosić te te. Czy nie, w sumie nie, nie będę... Nie, nie, nie. No, quality jest... Quality nie jest za ciekawe, ale... Ale... Takie bieda jest ok, takie bieda edition jest ok. No i to to intro takie, takie, takie w miarę... W miarę dobre. No i dobra, niech się odpali giera. Dobra, pali, palimy na full, palimy na full, palimy na full, wszystko. Pozytywko już się kręci. Ten Fre-, Freddy taki trochę... Mógł go, mógł go już wziąć tak, żeby leżał, nie tak, żeby ten, bo...
O, dobra, niech się ruszą, nie chcę w sumie marionetki. Jak już tak szybko idą, to... Dobra, widzimy się za chwilę. Shit! O Jezus! A, a, a ty frajerze. Ujej! Spieprzaj, chowaj się. O, akurat. No i już. No i dobra, i uwaga. Ta, wyskoczy! No wyskakuj. Ej, no X D. O Jezus. Dobra. Jumpscare jest taki trochę przycięty po bokach. Te, te, te prostokąciki są. Ale uff. Kurde, ale nie, jak tak to... Tak to może być. Nie, szczerze, jak na PlayStation mi się tam podoba. Tylko gdyby graficznie to lepiej wyglądało, to bym się nie doczepił, nie? Mechanika, mechanika jest naprawdę łatwa. Naprawdę fajna mechanika, łatwe to jest w obsłudze. Trójkąt, trójkąt, kółko, lewy drążek i te spusty. No i praktycznie to jest tyle. Bo Scott powinien po-, pomyśleć nad zrobieniem oryginalnego FNAFa na PlayStation cztery, bo naprawdę to, to, to nie jest ciężko zrobić. To nie jest ciężko zrobić oryginalnego FNAFa. Ale to, ale jak na razie się trzeba tym nacieszyć. Naprawdę, to jest naprawdę kozacka mapa. Kozacka jest ta mapa. Naprawdę. No dobra, wielkie dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczkę. Napiszcie mi, kiedy chcecie zagrać, to ja z wami zagram, proszę. Tak dawno z nikim nie grałem, nie? Już z miesiąc, z miesiąc ja nie grałem, nie? Bo ogółem nie miałem czasu i chęci w ogóle tak jakoś do grania. A i ogółem dzie-, wielkie dzięki wam już, że jest to dziewięćset subów, nie? I zaraz będzie tysiąc. Kurde, dzięki mordki, nie? Bo nie wiem, jeszcze jakiś specjal wymyślę. Znaczy już mówiłem, ale wolę jeszcze coś dołożyć do tego. Coś jeszcze wykombinuję. Ale dobra, wielkie dzięki za oglądanie, ja się z wami żegnam i do następnego.